No i hejka, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy Call of Duty 2, z tej strony Hegemons. I od razu na wstępie chcę was przeprosić za jakość mojego głosu, za jakość mojej fonii. Mam problemy z wejściem audio tutaj, cholera, i problemy z tym mikrofonem pieprzonym z Allegro. Ale staram się to wszystko zrobić jak najlepiej, żeby było dobrze. Także już wkrótce wrócę normalnie do dyskusji. Na razie posiłkuję się awaryjnym sprzętem, czyli nagrywaniem przez taki sobie niby mikrofon. No i także wybaczcie, wybaczcie. Czy bodajże trzy odcineczki będą zrobione na wzór tego, no jak to się nazywa? Na wzór tego odcinka. No i już pierwsza potyczka ze szwabskimi szwabami. Masz kulę. Już w ten sposób właśnie kiedyś nagrywałem, że musiałem tak nagrywać, bo nie miałem jeszcze mikrofonu. To strasznie to wyszło, wiem o tym, wiem, jest bardzo źle. Nie ma to jak lektorsko czysto i komentatorsko, fajnie to wszystko wygląda, ale wybaczcie, naprawdę. Trzy odcineczki będą takie trochę zgubne. Ale ciekawa będzie fabuła, obiecuję, masz tutaj kopyto. O. Ciekawa fabuła, El Alamein.
Jerry's! By the supply crates! Open fire!
Wszędzie się zlatują skurkowańce.
Tommy! Disable the flak with your explosive! Let's go! All right, Mac, I'm on it!
Nie będę się za bardzo starał psuć odcinka tym nieczystym nagraniem głosowym. Auć! Macie kulkę. Tym nieczystym nagraniem głosowym, bo mimo wszystko trochę sztywno. Bardziej skoncentruję się na rzezi, która się tutaj wokół nas toczy. Tam jeszcze na dachu są skurkowańcy i czeszą do mnie. Lecz już za chwilę załatwimy sprawę z nimi. I walimy do gości. O, oddali mi granata. Pięknie. Co do mnie czesze?
Jak widzicie, zadyma jest okrutna. Bardzo okrutna. Jak ta cała druga wojna światowa, ale na szczęście powstało fajnie dużo fajnych gier o tej tematyce, o drugiej wojnie światowej. Można w tym sensie podziękować twórcom wojny. <laughs> Nie, nie. Nie podziękować właśnie. Człowiek wymyślił po to gry strzelanki, żeby się wyżyć przed monitorem w domu, poza zabijać paru gości i żeby w wolnym kraju <clears throat> spadały na głowę bomby z innego kraju, prawda? To też trochę jest przerąbane. Także lepiej się wyżyć online i w takie gierki właśnie niż marzyć o tym, jakby to było, gdyby się strzelało naprawdę. Także odradzam, odradzam. Wojna jest naprawdę zła. Ale o czym ja gadam właściwie? Wojna nigdy nie jest dobra. Dawaj, dawaj, synek. To jest wojsko, żwawiej. Już lecę, chłopaki. Hop. Trochę zabolało. No i kolejna masa, masa szwabów. Ja, ja, ich nicht. Ja, ich guten, ich liebe Nacht. Rzeźnia. Tam do góry czeszę M42.
German troops by the telephone pole to the southwest.
Kurde, oni w tej wojnie tyle musieli gadać. Ich heidet von heiden. Hey, German and Christian. Nie ma, kurde, nie ma dyskusji, jest tylko pistolet i jechana. Tu nawet transporter się pojawi. Ja tu zawsze ciepię parę granciszków.
Infantry! Near the boxes! Cut them down!
Szczerze powiedziawszy, nie przepadam trochę za tą kampanią w Afryce. Chociaż żwawo jest, Bartka. Ale normalnie już mnie nosi na samą myśl o kampanii amerykańskiej.
Hey, du Idiot!
Krauts! Behind those boxes!
Jeśli chodzi właśnie o tą część, to oczywiście ruskie też dobre, nie? Ale kampania amerykańska była naprawdę the best. Granaciszki pozbieramy sobie tak, doładujemy. Poszukamy jakiegoś Thompsonika. Nigdzie nie leży, żeby się doładować, dobra.
Stay close to me! I'll be right behind you.
Chłopaki się rozproszyli.
Enemy infantry! By the telephone pole! South of our position!
Szczerze powiedziawszy, nie używałem nigdy jednostrzałowej broni do strzelania,
Enemy infantry!
bo po prostu jej jakoś nie lubiłem, nie wiem czemu. Lubiłem targać z automatu, ale jak stwierdziłem, że wyłączyłem sobie celownik, stwierdziłem, że celność tej broni jest niesamowita, a pole rażenia jest też bardzo dobre, bo to jednak mimo wszystko... O, jeszcze jeden. Bo to jednak mimo wszystko daje lepszą celność niż broń automatyczna, prawda? Broń automatyczna trochę rzuca, a po włączeniu celowniczka trzeba bardzo dobrze namierzyć. Tego gościa nigdy nie mogę sprzątnąć przed tym, jak on wystrzeli to z tej swojej rury. Jak to się nazywało? Nie wiem, nigdy nie mogę, zawsze psuję ten czołg. Dam mu parę kulek, ale koleś i tak i tak wystrzeli torpedę i niszczy nasz kochany czołgiś. O, goście się uczą latać. Szwabuś. Oj. Szwabina. Ja, gute, gute, w mordę mu. Tak jest. Cześć, chłopaki. Macie kranaczka.
Stevenson!
Mnóstwo, mnóstwo ich tutaj jest. Z dachu spadają, z nieba, zewsząd. Kurde, pięknie. M42, pięknie.
Mann am Boden!
Ja, ja.
Cut him down! That's one less Jerry to worry about!
No i lecimy dalej.
Secure that 88! Grenade, get out of there! German infantry! Let's go!
Nie widzą mnie, nie widzą goście mnie. Oj, mało amunicji już jest.
This without any tank support, lads! Greaves, cover me while I reload!
Pięknie. I tu chyba będziemy sobie musieli zmienić gnatka, bo czarno to widzę. Muszę mieć jakiś automat na zbyciu. Dobra, bierzemy go. Jego tutaj jest w brud. Oj, te beczki wybuchną.
Hilfe! Er wurde getroffen!
Pięknie. I w mordę mu. Cześć chłopaki. O, chciałem do nich strzelać, a to nasi, nasi. Podopieczni. Szczerze powiedziawszy, chłopaki w Afryce mieli lepiej niż chłopaki w Rosji, czy chłopaki w Normandii, prawda? No może troszkę tyle tego, że bardzo gorąco. 5 dych w cieniu. A to trzeba dźwigać te złomy wszystkie, kurde, i jeszcze czekać, żeby cię nie udupił jakiś snajper na pustyni. Współczuję gościom, naprawdę współczuję. Nie mieli, nie za ciekawie mieli.
I'm reloading!
To jaki on twardy jest. Masz.
Davis, some Fritz are holed up in the mosque. Let's get them, bastards!
Scheißen guten ein. M42 trzeba zdjąć. O, kurde, dwóch. Dwóch gości chciało udupić mnie od tylca. No, zbliżamy się ku końcowi. Chyba będzie wszystko wytłuczone, bo to ostatnie gniazdo Niemców. Gniazdo szerszeni, jak ja to mawiam.
It's an MG42! Up on the top floor! On the left! Nailed him! No time to rest, lads!
No.
Let's secure the area!
Pięknie, chłopaki.
We've got to be ready for any counterattacks! Crouch infantry!
A to jakieś niedobitki jeszcze są.
We've got the bastards on the run!
Pięknie, jedzie, jedzie nasz <clears throat> zespół muzyczny.
Tell Rommel you've been beat by the boys of the 7th Armored! And come back anytime, you Jerry bastards!
Nasza kompania.
We'll be waiting for you!
O, nawet Andersa widać. Generałka naszego kochanego. No. To by było na tyle w tym leveliku. Zapraszam na kolejnego. Hej.